Halo, halo, witam was bardzo serdecznie z tej, z tej strony Scream Official i zapraszam was na gameplay z gry Tomb Raider Anniversary. Szczerze, grałem już tą grę wiele razy, ale jeszcze jej nie przeszedłem, więc spróbuję teraz nią przejść, ale nie teraz w tym odcinku, tak ogólnie mówię, żeby nie było, że później przewalam w odcinku, że przy, przechodzę grę, ale nie, w tym odcinku nie przejdę gry. Już mówię od razu, bo to początek dopiero. Dobra, trzeba tam skoczyć chyba. Jak dobrze wiem. Okej. Let's go. Let's go. Ale coś mi się kurczę w ogóle... O fuck. A nie, wszystko gra. Fuck. A, zabiłem, kurczę, nietoperze. I mi się zdawało właśnie, że coś ten... Głośniki coś, kurczę, nie chcą odpalać muzyki, ale wszystko gra. O, robiąc krok na przepaść może złapać krawędź ślizgując. Dobra, okej. Jedziemy z koksem, idziemy do tutaj. Ach, najpierw masa, potem rzeźba. Może najpierw rzeźba, potem masa. Punkt kontrolny, jak dobrze. Ho. O, ktoś nas straszy. Ktoś nas straszy. Bo było takie... Wyśmienicie. O fuck. Jak myślałem... Fuck. No kurczę, myślałem, że jakieś... Myślałem, że... Zabić, zabić, zabić. Jezus, się przestraszyłem, kurczę. Lara się znaczy przestraszyła. Znienacka tak idziesz se, kurczę. Mm, ten, przez most, a tu nagle most się zarwala i wilki. No fajnie, teraz jak tam przejść, kurczę. Aha. Nie tędy coś? A, okej. O, apteczka. No i idealnie, o to mi chodziło. O! Coś tu jest. Mm.
Serio nie możesz tu wejść? Nie, nie zgrywaj, kurczę, głupią dziewczynę, no Lara, kurczę, no przecież umawialiśmy się. Pomożesz mi przejść tą misję, a nie, kurczę, teraz. Jaka, jaką ci dałem kwotę, no co, kurczę? Tysiąc baniek, a ty co? Kurczę. Bo zgrywasz teraz wieśniary jedną, kurczę, pieczone. Już ci nie ufam, Lara, kurczę. Zdradziłaś mnie. Dobra, kurczę. Nie wiem, jak tam wejść. Kurczę, Lara, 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 Lara. Rala, Lara. Rafa, Lala. <laughs> Dobra, kurczę, nie będę ci przezywał. Lala. Rafa, Lala, Lara Croft. Dobra, mniejsza z tym. Nie no. Fuck. O. O. Gdzie ja, kurczę, jestem? A, to chyba źle trafiłem. Nie, to nie tu. Wracamy się. Wracamy się, kurczę. A tu dobra, to rozumiem. Jezu, kurczę, wróciłem się, kurczę, błądzę po prostu, ślepy zaułek. Pomocy, ratunku. First, first, limit Sophie. Mm, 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 mm. Dawaj. Come on. Get up. Jezu, Lara, nie rób mi tego, proszę cię. Lara, zastanów się i chodź tutaj. No coś tam jest, kurczę, ale nie wiem co. Nie wiem, jak tam się dostać.
Dawaj, kurczę, pieczone. O, może tak wyjdę. No nie, no, no nie wiem, no. Jak gdzie iść w ogóle? W ogóle i w szczególe i pod każdym względem. Kurczę, polski hip-hop. Jeju. No nie, no kurczę, to było takie łatwe, a ja tyle się zastanawiałem nad tym, jak tutaj wejść. Okej. Gdzie jesteśmy? Nie wiem, gdzie jakiś... Dobra. Skocz w kierunku liny i przytrzymaj się, by jej... Dobrze! A czekaj jeszcze tu. O fuck! Jezu. Nigdy więcej tak... Tak. Jeju, jaka kaleka z niej. Jest. Co, co mamy? Apteczka, kontynuuj, enter. Dobra.
Dobra. No i dobrze. O, jakiś... Co to? Zbier cyferek, obydwa notatki. No i znowu tu jesteśmy. Sorry. Szybciej. <clears throat> Kontrol, no przecież... Dobra, walić to. Dobra, dobra, przechodzimy sobie. No i dobrze, czekaj. Dobra, no to kurczę, to my się wracamy w kółko po prostu, no. Nie, nie. Dobra, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. A, skocz do przodu, przynosi. Dobrze, lala. Idę na pałę. Idę na pałę, po prostu idę na pałę. No i tak myślałem. No i dziękuję bardzo, kurczę, byłem... Co? Zabili mnie, czy do... A, dobra. Mam teraz ostatnią szansę.
Jest. O to chodziło. O to chodziło. Dawaj. Come on. Co? O fuck. No i dobrze ci kurczę, złamasie jeden. Dobra, skończę na tym kurczę. Pier- Dziękuję za obejrzenie gameplayu z Lara Croft. Myślę, że się wam spodobało. Zapraszam do subowania, lajkowania, komentowania, udostępniania. Do zobaczenia następnym razem. Do widzenia.